Bo na tym kanale przyjęte jest zabawić się fajnie i zrobić test. Dziś całkiem nowy pomysł wam zaprezentuję, zrób to sam. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Pamiętacie, jak jakiś czas temu wykonałem laser z nagrywarki ze starego komputera? W dzisiejszym odcinku pokażę Wam o wiele mocniejszy laser, który wykonałem. Z góry mówię, nie róbcie tego w domu. Jest to urządzenie bardzo niebezpieczne. W skrócie, przyłbica to podstawa. Laser. W tym odcinku będzie się działo, także zapraszam do oglądania. Dobrze, najważniejszym elementem naszego projektu jest oczywiście sam laser. To jest już dioda laserowa wraz z soczewką. Mam to tutaj kosztowne urządzenie w ręku. Tylko dzięki mojemu koledze Filipowi, także serdecznie Cię pozdrawiam, jeśli teraz oglądasz ten odcinek. Yy, tutaj z tej tabliczki można odczytać, że ten laser ma piętnaście watów. Dla porównania ten laser z nagrywarki, który robiłem wcześniej, ma tylko trzysta miliwatów, a tutaj tych miliwatów jest piętnaście tysięcy. Moduł jest tutaj wraz z płytką, która dopasowuje prąd, żeby nam nie uszkodzić diody laserowej, która się znajduje w środku. Następnie będziemy potrzebować korpusu do naszego lasera, aby był poręczny. Ja użyję tutaj takiej rurki P C V-ki, P C V kanalizacyjna, średnica wewnętrzna pięćdziesiąt milimetrów, pięć centymetrów w środku, tak. Oczywiście trzeba jakoś zasilić nasz laser, a więc ogniwa, lajonki, oczywiście z odzysku, no bo po co nówki. Zrobimy pakiet trzy S, ponieważ ten laser zasilany jest około dwunastoma woltami. Jest też potrzebny balancer. Jest to takie urządzenie, które w bezpieczny sp- sposób ładuje pakiety ogniw. No, ja bym chciał ładować z U S B typu C, więc kupiłem sobie też taką przetworniczkę napięcia podwyższającą jego wartość. Fajne są jeszcze przełączniczki, bo musi być jakiś przełącznik. Jeden sobie zamontuję taki podświetlany, ogólny, bistabilny. To znaczy, że jak się go wciśnie, to zostaje w swojej pozycji, włączony, wyłączony. Także będzie ten wyłącznik. No i jeszcze mam tutaj takie fajne przyciski chwilowe. No i to już będzie wszystko. No i oczywiście kabelki, żeby połączyć później to w całość. Na początku potrzebuję sobie odmierzyć w ogóle, jaka będzie długość tego lasera. To będzie idealnie, jeszcze będziemy mieli w środku zapas na jakieś dodatkowe modernizacje.
Dobrze, rurkę już mam przyciętą, więc teraz trzeba będzie przyciąć ten tutaj przewód, bo jest zdecydowanie za długi. O. Dobra, to już mamy załatwione. Teraz zajmiemy się naszym pakietem. Dobra, tu będzie plus, główny plus, tu będzie plus drugi i plus trzeci. No i tym sposobem tutaj mamy główny plus, tutaj mamy główny minus. Zobaczmy, czy mamy napięcie. Mamy dwanaście woltów, jedenaście dziewięćdziesiąt trzy. Teraz do tego jeszcze B M S-ik, ale pierwsze sobie porządnie jeszcze obwinę taśmą. No właśnie, prąd pobierany przez ten laser przy dwunastu woltach to jest około półtora ampera, więc, yy, więc spokojnie taki pakiet wystarczy. zero, czyli zero woltów, tutaj mamy cztery dwa, czyli pierwsze ogniwo, tutaj mamy osiem cztery, czyli drugie i tu mamy trzecie. Trzy przewodziki, trzeba wlutować pomiędzy te B M S-y i on sobie tam później impulsami ładuje każde po kolei. No i tutaj mamy wyjście i wejście. O kuźwa, coś żem chyba spalił. <laughs> Trochę z tym było zabawy, ale zdecydowałem się, że naprawię. Okazało się, że tylko się wypaliła to tutaj ścieżka. Daję kynarka i wszystko jest w porządku. Także jeszcze raz to lutuję. Mam nadzieję, że teraz już bez zwarcia. Udało się. dwanaście woltów. Tyle co chcieliśmy, tyle jest. Teraz chciałbym się zająć przymocowaniem tutaj tego sterownika do lasera.
Klej nam zastygł, trzyma się to bardzo fajnie. Chodzi o to, żeby tutaj nam się mieściło do, do rurki. Zobaczcie, jak to jest ciasno spasowane. Ten laser tutaj wchodzi na milimetry. Tutaj jeszcze jest rurka, to się wiadomo trochę zawsze wygnie. Czyli mamy już laser z zasilaniem. Później sobie wyprowadzimy stąd trzy przewody. Na razie to na bok. A teraz zajmiemy się umiejscowieniem włącznika monostabilnego. No i oczywiście zanim zrobimy otwór, dobrze byłoby tutaj wypłaszczyć trochę tą rurkę. Mamy tutaj takie zaraz wgięcie. Zobaczcie, to jest płasko. Bez problemu tutaj sobie teraz to będzie można wywiercić. Tutaj będzie taka zatyczka. Będzie sobie można zatkać. Przyklejamy sobie teraz denko. Wezmę sobie krążek taki z pleksji, który wyciąłem otwornicą i go sobie tutaj wkleimy teraz, żeby idealnie pasował w ten sposób. Dobra, nasz klej już zastygnął. W kolejnym kroku zrobię sobie otwór na ładowarkę. Wygląda to w ten sposób. Zobaczcie, tu sobie jeszcze poszerzę ten otwór na taki przełącznik. Przez przypadek go nie naciśniemy, bo jak widzicie, trzeba go wcisnąć jakby tutaj w środek i dopiero wtedy się włącza i trzeba do tego użyć siły, ale tylko tutaj na środku, tak? Czyli przez przypadek nam się nie włączy laser.
No i chyba, moi drodzy, korpus mamy już gotowy. Lakier, który użyję, jest to taki lakier akrylowy. Malowałem nim swój samochód, Golfa czwórkę. Jak na razie się trzyma, ładnie ta farba. O, kolor taki niebieski mat, także myślę, że idealnie do lasera się sprawdzi. A jak nie, to się przemaluje jeszcze na jakiś inny. No, kolor, jak widzicie, ładny. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, farba już wyschła. Pomalowałem to jeszcze klarem, czyli lakierem bezbarwnym w ramach zabezpieczenia. No może nie wyszło to idealnie, ale no jest to w miarę bardziej estetyczne niż na początku. Teraz przejdźmy sobie do uruchomienia tej tutaj ładowar-, tej tutaj przetwornicy. Ładowarka, zwykła ładowarka, taka chyba nawet obsługuje szybkie ładowanie, ale tutaj akurat to nie jest y, konieczne. Podpinamy sobie, tak żebyście widzieli. Dobra, mamy zero, minus, plus. O, fabrycznie mamy ustawione jedenaście i pół. My sobie kręcąc tym tutaj potencjometrem zwiększymy wartość do dwunastu przecinek sześć, ale damy dla zabezpieczenia dwanaście przecinek osiem, bo jak nam napięcie spadnie, no to żeby był tam jakiś zapas. Chyba maksymalnie można trzynastoma voltami na ten B M S podać i on sobie tam dostosuje później to napięcie ładowania. Dobra. Zobaczcie, mamy ładowanie pół ampera. Montujemy teraz wszystko w całość, więc muszę to sobie ogarnąć. Tutaj już po-, poprowadziłem przewody. Do zasilenia tego lasera tutaj jest taka kostka trzypinowa. Jest tam opisane, że jest G N D, czyli masa, plus, czyli plus stały zasilania. I jest takie coś jak P W M. P W M ogólnie polega na tym, żeby tutaj podać jakiś sygnał P W M, czyli prostokątny, ale nie będę tutaj dawał żadnego sterownika, ponieważ nie będę chciał regulować siły tego lasera. A żeby on świecił, wystarczy zewrzeć ten tutaj pin P W M z plusem zasilania i wtedy P W M mamy na sto procent i laser świeci w stu procentach swojej mocy.
Tutaj mamy minus, a tutaj mamy plus. A ten minus tylko służy dlatego, żeby zaświecić tą diodę, która jest w środku po wciśnięciu. Tak. Dobra. Yy, mamy już ładnie sklejone. Teraz jeszcze przykręcamy wyłącznik. Ten taki wyłącznik tajny. Dobrze. To tu już mamy tak zrobione, tu już mamy tak zrobione. Przewody upychamy i zakładamy tutaj w ten sposób. O. Udało się. Już jest. Już jest wszystko tak, jak ma być. Taka oto bestia. Tam jest mój kot, ale na pewno nie będziemy na nim testować, bo sobie grzecznie śpi. Laser. O kurde, już mi zaczęło wypalać dziurę. Dobra, czas na test. Dobra, przechodzimy do testów tego lasera. Na początek standardowy test zapałek, czyli przygotowuję sobie na biurko zapałki i zrobimy porównanie lasera tego, który wykonałem z nagrzewaki i tego mojego. Także pierwsze, pierwszy laser po prawej stronie, ten Jak widać, trochę czasu musiało upłynąć. Teraz laser od razu momentalnie. Spróbujemy zapalić jeszcze zapałkę zgaszoną. Trzeba skupić gałązkę odpowiednio. Ty, bo <laughs> mam sobie tu taki domek i w środku jest wkład, zwykły podgrzewacz. Spróbujemy zapalić go najpierw laserem czerwonym z nagrywarki, a później niebieskim. Fire in the hole! No ten laser mimo szczelnych cięci nie da rady. Jak widzicie, ten laser poradził sobie. Po czasie i narobił trochę dymu, ale się udało. Także super. Test zaliczony. Teraz kolejny test z taśmą klejącą, czyli po prostu mam taśmę i pod wpływem własnego ciężaru powinna się ona wyłączyć. W trybie bardzo szybkim się to udało. Zobaczcie, jak szybko to tnie. <laughs> Rewelacja. Zrobię jeszcze test na balonikach, ale teraz Wam pokażę, jak to świeci w plenerze po ciemku, ale oczywiście trzeba się upewnić, że nikomu nie zaświecimy tym w oczy.
<laughs> Dobra, słuchajcie. Jestem w takim miejscu ciemnym, na takich szczerych polach. Mam nadzieję, że mnie tu żaden zwierz nie zaatakuje. Uwaga, włączone. Zobaczcie. Nie wiem, czy to widać, ale <laughs> na żywo to dopiero fajnie widać, jak ten laser świeci. Ale tu wszędzie się robi jasno, na tym całym polu ogromnym. O, zobaczcie, jaki ekran duży. Jaka latarka. Świeci to niesamowicie daleko. Dobra, wracam do domu. Teraz zrobię test i zobaczę, czy da się przebić te balony laserem. A jak się da, to z jakiej odległości. Spróbuję na razie tutaj, gdzie jest mniej więcej butla, jakieś może trzy metry. Yy, trzy metry ode mnie są te balony. Zobaczymy, czy uda się przebić. Musiałem takie czarne kropki porobić w niektórych miejscach, ale też niektóre ich nie mają. Także zobaczymy, jak to będzie. O kurde. Jakby jeszcze skupić bardziej wiązkę. Teraz na balona bez kropki czarnej. No, ten balon bardzo rozprasza światło. Te balony trzeba w takim razie z bliska potraktować. Te bez kropki.
Hehe. Nawet lasery bez czarnej kropki potrafi przebić ten laser. A teraz najciekawsza rzecz chyba, którą sprawdzimy w dzi-, w dzisiejszym odcinku. Nigdy tego nie testowałem, ale czy piętnastowatowy laser da radę yy, zepsuć kamerę w monitoringu? Kamera prawie Full H D. No, jak widzicie, proszę bardzo. Ej, siema, heniu! No, dobrze jest. Jest ruch wykryty, jest kamera. Oddalimy. Dobra. Laser. Świecimy. Sfokusujemy, żeby tam... Ha! Dobra, poświeciłem jeszcze trochę. Ty, zabezpiecza się. Skubana. Ale zaraz wam pokażę bardzo ciekawą rzecz. Spróbuję jeszcze na wprost poświecić. Dobra, poświeciłem troszeczkę dłużej. No nie chcę być, kurde, inaczej, no. Dobra, to jeszcze do samego bliska. Fokusujemy tak, żeby dziurę w biurku wypali-, wypalało. Już chyba nie ma szans. No. Jak się matryca wypaliła. Zobaczcie, co się dzieje z obrazem. Kurde, no jedną kamerę musiałem niestety poświęcić. Wiecie, ta kamera i tak to bardzo dobrze zniosła, tyle wam powiem. Jakaś pancerna kamera chyba. Czyli, że takim laserem nie zepsujecie monitoringu. Przynajmniej nie takiej kamery. Jedyne co się stało, co w sumie w ogóle ani trochę nie przeszkadza w odczycie monitoringu, że pojawiły się plamy, pewnie na matrycy wypaliło światłoczułe te elementy w niektórych, w paru miejscach. Tutaj jest najwięcej. No i tutaj takie dwie, trzy kropeczki. No i też obraz stał się mniej wyrazisty niż wcześniej. Dobra, no myślę, że już chyba wszystko, co można było, to przetestowałem.
Także co, moi drodzy, to by było tyle w tym odcinku. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie już teraz ten kanał, aby być na bieżąco z filmami. No nie ma ich zbyt wiele ostatnimi czasy. Dajcie znać w komentarzach, czy się podobało. Na koniec jeszcze raz mówię, laser to nie zabawka. Legenda głosi, że można go ujrzeć dwa razy, raz jednym, raz drugim okiem, także lepiej nie bawić się takimi rzeczami. Ja to robiłem w celach naukowych, w celach, żeby sprawdzić, no i w celach, że kiedyś się przyda na apokalipsę zombie, yy, albo i nie, <laughs> ale jest i cieszy oko. Dzięki, Filip, za w zasadzie za całkowite podarowanie mi tego modułu najważniejszego, bez którego ten laser by nigdy nie powstał. Możecie się odwdzięczyć Filipowi, wbijając w link w opisie na jego kanał. Zobaczcie, też ma dużo ciekawych odcinków. Być może nagramy coś w przyszłości razem, jakiś ciekawy projekt typu go-kart albo buggy jakieś. Zobaczymy, pomysłów jest wiele, czasu jest trochę mniej, ale jakoś to będzie. Dzięki Wam, widzowie, i dzięki temu, że Wy oglądacie te filmy. Także dzięki jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!